Właśnie dostałam SMS-a, niby od firmy Pocztex, że spodziewam się jakiejś przesyłki, oni nie mogli jej dostarczyć i jest wymagane działanie, więc ważne, żebym kliknęła w link i później przeszła dalej. Zastanowiło mnie jedynie to, że nie spodziewałam się akurat żadnej przesyłki, którą miała dostarczyć firma Pocztex, a po drugie numer telefonu był tak zaczynający się na plus 63 i tak jakoś coś mnie tknęło, ale wiecie, jak to jest w ciągu dnia, tak człowiek jedzie tym kamperem zrelaksowany, teraz ma czas, żeby go coś tknęło, ale normalnie w tym amoku, w tempie życia to tak można by bezrefleksyjnie. Tylko że tak pomyślałam, że dużo się ostatnio o tym mówi, że jest dużo różnego rodzaju oszustw i słuchajcie, okazało się, że teraz właśnie oszuści podszywają się pod Pocztex, wysyłając tego typu linki. Absolutnie nie wolno w nie klikać. No powiem Wam, że naprawdę jak na początek wakacji, to zdziwiło mnie to i tylko dlatego, że właśnie siedzę, mam czas i my tu w pełnym relaksie po śniadanku <laughs> byliśmy w stanie akurat to zauważyć, ale tak normalnie to nie wiem, czy by się udało. Więc uważajcie na siebie, uważajcie na podejrzane linki. Mam nadzieję, że nie będziecie w nie klikać. A my dalej jedziemy.